Cześć, ja jestem Manduciek i witam was w kolejnym filmie na moim kanale, tym razem z Age of History. W tym filmie spróbujemy odrodzić Rzeczpospolitą Obojga Narodów, spróbujemy ją uratować. Jak nam to wyjdzie, nie wiemy. Ale tak, co chcę, ustawmy sobie legendarny i weźmy sobie klasyczną mgłę wojny. I jest dobrze. Dobrze. <laughs> Co chcemy ogarnąć? Podatki zwiększmy, bo raczej bez gotówki nie uda nam się uratować Rzeczypospolitej. I w co chcemy iść? Chcemy ekonomię, populację. Wszystko po trochu. Trochę podatków, trochę produkcji, zarządzanie. Jeden w badania i w utrzymanie wojska pójdźmy. Dobra. Ja bym proponował, abyśmy zajęli Mołdawię. Okej, jesteśmy pod Mołdawią. Kto z tych zaborców jest najsłabszy? Prusy, dobra. To z Prusami przydałoby się na początku wojować, jeśli chodzi o takich przeciwników. I fajnie by było, jakbyśmy zajęli Pomorze i Królewiec na przykład. I jakby się udało, to jeszcze Śląsk byśmy zajęli. Byłoby wtedy bardzo fajnie. Ale teraz zajmijmy się Mołdawią. Bo jednak gdzieś musimy zrobić ekspansję, a nigdzie indziej za bardzo się nie da. Okej. I tak. Witaj, Mołdawio. Musimy cię wyzwolić. Musimy cię wyzwolić. Skąd ty tam... Ty masz 5000 żołnierzy? Dobra. Zróbmy tak. W sumie patrząc na stan naszego wojska, to się nie dziwię, że Rzeczpospolita opadła. Kurde bele. Gospodarka nam nie wyrabia.
Oni mają takie wojsko, że to hit. Ale chyba ich rozgromiliśmy. Wracać na front. Dobra, idziemy do Mołdawii już tak głębiej. O kurde, to nas wyparli. To wyślimy taką armię tutaj, a tu, o tu. Dokładnie. To jest tak zwana wojna. Oni już mają wojnę desperacką. I teraz kociołek. Oczywiście ta gra to jest żart. Ale dobra. Zajęliśmy Mołdawię. Jakie chcemy tereny od Mołdawii? W ogóle jakie mamy straty? Oni mają większe straty, więc dobrze. <laughs> Co byśmy chcieli wziąć? Fajnie by było zająć sobie coś takiego, myślę. Czyli współczesną Mołdawię, ale jeśli możemy, to zajmijmy całą Mołdawię, bo tak. Nie ma za bardzo co tracić okazji. I fajnie by było, jakbyśmy jeszcze Wołoszczyznę zajęli. Tak? Wołoszczyzna. Zgrupujmy tylko armię. I zróbmy asymilację na tych terenach, no. <laughs> Ale no, Polska coraz wyżej jest w rankingu. Przebiliśmy Wielką Brytanię i Hiszpanię. Dania ma wojnę z Prusami. Królestwo Danii i Norwegii. Myślę, że powinniśmy to wykorzystać. Tak uważam, że powinniśmy wykorzystać okazję i wyjść do Prus, odbić Pomorze. To jest chyba to, co chcemy osiągnąć. Żeby biały orzeł się wreszcie uwolnił.
O kurde! Że Austriak mi wchodzi? To Austriaka się nie spodziewałem. Mamy ciężką wojnę, tak to. Pakt o nieagresji przydałoby się zrobić. Kurczę bele. Musimy wybronić nasz naród za wszelką cenę. Dobra. Austriacy to tak naprawdę armią niewielką atakują na północy. Ale kurde. W Mołdawii mają jednak całkiem pokaźną armię. Zróbmy takie dwa punkty obrony. Ale Austriacy nam wbili kosę. Ale dobra, przynajmniej jest wyzwanie. A co gdyby tak Austriaków odciąć na terytorium ukraińskim? Dobra. Ale za bardzo teraz nic nie zrobimy, bo nie mamy za bardzo punktów ruchu. Ale udało nam się do Transylwanii wejść, więc jest progres. Ale z takich pozytywów, których nie ma za wiele, zajęliśmy Galicję, co jest dosyć wielkim sukcesem. Związaliśmy Austriaków pod Lublinem, pod Przemyślem bardziej. No i weszliśmy do Słowacji, do Zakarpacia. Ale teraz pora na kontrofensywę. Byśmy już tą Galicję zajęli do końca.
<laughs> Okej. Póki co wojna nie wygląda, nie idzie najgorzej. Mamy... A, niezapatrywana prowincja. No oni też nie są zapatrywani. Odcięliśmy ich, więc jest <clears throat> dobrze. Z Krakowa weźmy. Wyjdźmy. I. To jest tak zwane niszczenie przeciwnikowi psychiki. A, i zmarnowaliśmy punkty ruchu trochę. Ale Austriacy weszli do Krakowa. Niestety straciliśmy Kraków. Ale niebawem go powinniśmy odbić. Coś pod tym Rzeszowem się związali, ale uratowali kocioł. Pod Krakowa. Pod Kraków. Muszę ich wysłać. Wy przejdźcie tu. Zróbmy tak. Ale nas pokonują się Austriacy. Ale my to jesteśmy potężni. Potężna Polska. Straciliśmy tyle, że Mołdawię oraz południową Ukrainę. Kraków. To najbardziej boli. Spróbujmy coś w Kielcach zorganizować. I Kielce się wybroniły. Musimy stopniowo odbijać nasze ziemię.
Przejdźmy do Łodzi, albo może niekoniecznie, no albo dobra, może niekoniecznie do Łodzi, a do... się po prostu wycofajmy. Na Podlasiu. Wchodzą nam do Podlasia. Ale Kijów trzymamy nadal. Nadal trzymamy Kijów, to jest najważniejsze. <laughs> Okej. Z minusów tak na pewno jest to, że nasza ofensywa w środku Austrii się rozpadła. A z plusów to odbiliśmy tereny pod Łodzią. Teraz spróbujmy do Siedlc wejść. W Rzeszowie zróbmy armię. Albo mam plan. Nie wiem, czy wyjdzie, ale spróbujmy z Austriakiem dogadać się. Czy chcemy oddać Kraków? Ja bym chciał to. <laughs> Okej. Jak się zgadzam, to będzie worth. Albo spróbujmy tak. Może zadziała. Oj, chyba jednak nie zadziała. Ale czasem to działa. Jest super. Do Siedlc musimy wejść. Nie możemy oddać Warszawy bez walk.
Ale problem jest taki, że Austriacy skutecznie wchodzą na nasze terytoria. Tak. Spróbujmy zrobić tak. I związaliśmy 1700 jednostek Austrii. Oni prędzej czy później się tam wypalą. Dobra. Podlasie nie ma co odbijać w tym momencie. Trochę spadliśmy prestiżowo i tak dalej. Ale no. Spróbujmy zająć Wiedeń. Jak zajmiemy Wiedeń, to to jest już sukces Rzeczypospolitej. Brześć. Słuchajcie, jesteśmy pod Wiedniem. Armia polska jest pod Wiedniem i Bratysławą. Czy uda nam się zająć Wiedeń? Nie wiem. Ale trzymajmy kciuki, że uda nam się zająć Czechy. Jest, zajęliśmy Wiedeń. Jest bardzo, bardzo dobrze. Bo zajęliśmy Wiedeń, a oni nam nie zajęli Warszawy. Dlatego spróbujmy się dogadać z przeciwnikiem. Ja bym chciał jako Rzeczpospolita te tereny. Tak. Ale chyba nie da rady. A spróbujmy na ich warunkach podpisać pokój.
Dobra, zróbmy pokój, panie Austriaku, proszę cię.